Nie wyobrażasz sobie, jak dziś wdzięczny ci jestem, że nie skreśliłaś mnie,
Tomek?
Cześć, kochanie.
że dałaś mi przestrzeń.
Jestem w Warszawie już od kilku godzin, ale w tym całym zamieszaniu zapomniałem cię uprzedzić.
No ale co się stało?
Marcin do mnie zadzwonił, że Agnieszka jest w szpitalu. Więc od razu pojechałem. Ona poprosiła mnie, żebym przywiózł jej jakieś tam rzeczy z domu. Więc pojechałem, potem już zostałem. Chciałem mieć pewność, że wszystko dobrze się skończy.
No i co?
Urodziła zdrową córeczkę piękną. 10 punktów w skali jabłka.
Też byłam u niej, ale widocznie wcześniej niż ty. Ale czemu mi nawet nic nie napisałeś?
Przepraszam cię.
Cały dzień dzwoniłam do ciebie, martwiłam się.
Przepraszam cię, w tym zamieszaniu wyłączyłem, znaczy wyciszyłem telefon. Potem komórka mi padła i stęskniłem się za tobą, wiesz? Bardzo. Bardzo cię kocham. Bardzo cię kocham, słyszysz?
Też cię kocham.
Tato! Super, że jesteś!
Cześć, cześć, cześć. Też dobrze, że jesteś.
Przywiozłeś mi koszulkę Barcelony?
Nie, ale ci przywiozę.